Siema widzowie, pewnie mnie nawet nie słychać, ale w chuj to mamy. I lecimy zabrać Steve'ów, kurwa.
You try to find another life for me. When I ask about it.
Dobra, widzowie, ta pizda jebana jest coś pierdoli, kurwa, żabka poszedł. Jak się kurwa klepał. Jebany farmazon, kurwa, śmieć pierdolony. Łatwo, kurwa, z takimi widzowie. I możecie subika, kurwa, zostawić. Ty kurwo jebana. Nie grasz tutaj, kurwa, już nie grasz sobie, śmieciu, ty kurwo. Pixarek masz przepierdolone już. Nie ma sojuszu, kurwa. Ale że jest, widzowie. Czekajcie, widzowie. Widzowie, możecie łapkę w górę zostawić subika za to, że rozjebałem na szmatę. Farmazona, kurwa, to coś pisał, że czekaj. Przynajmniej -0, chłopie, zjadłeś na pół i coś mówisz. Poszedłem na obecność, więc jak miałem nie zjadać, jak mi bania padła. Kurwa, jest na klipie, ty debilu jebany, to na YouTubie będzie. Człowieku, bania ci nie zlizała, to jest pierwsze, ty farmazonie jebany. To jest po pierwsze, a po drugie, klepałeś się przed chwilą i nagle, żeś chłopie stanął, awk, bo żeś pierdol dostał, już nie wiedział, co masz robić, człowieku. Nie no, niech ktoś nazwie mnie zjebem, że dedłem od pierwszej topki, żeś kurwa musiał typ z histy spytać. Ta, weź człowieku, wklejasz się na topki, wklejasz się na siłce, kurwa, w żelaki, się cieszy, że ich zabijasz, ty debilu. Nie wiem, jak może być tak upośledzonym jak ty. Dostajesz 2-1 w pizdę, kurwa, raz mnie zabiłeś na farcie za 5 serduszek z siłki dwójki. Dostałem hita i się podnieciłeś, kurwa, 2-1 śmieciu. Poćwicz. Dobra, widzowie, lecimy dalej zabijać jakichś frajerów. Jak będzie kolejny jakiś frajer farmazon, to dogram do tego klipa. Jak go zabijam. Yo. Możecie subika i lajka właśnie stawić. No. I jakiś komentarz, to was pozdrowię w następnym odcinku czy coś. A właśnie, wbijajcie na ten serwer hubplay.pl, najlepszy serwer, polecam bardzo serdecznie. I to w sumie tyle. Pierwsza topka jest niezniszczalna, pamiętajcie kurwa. Pamiętajcie kurwa o tym, no i tyle w sumie. No, także widzimy się. No jeszcze potem, bo jeszcze film będzie dłuższy, mi się wydaje. No dobra, widzowie, chciałem jeszcze dodać się tutaj do tego, że coś sorry powiadomienia na telefonie. Ten śmieć jebany, teraz ktoś pierdoli, że mu padła bania. Zacznijmy od tego, że mu bania nie padła, to jest po pierwsze. A po drugie to debil jebany altował, kurwa, F2 przytrzymywał ciągle i mu altowało. Bo jak to możecie zobaczyć na klipie, kurwa. Jakby napisał, że go pan z historii pytał, to jakby kurwa zminimalizował okienko i odpowiedział panu, to by kurwa nie miał antyknoka przez 30 sekund, debil jebany. I zaraz jeszcze będzie sobie dodawał, że na lagu, bo kurwa dwa klikał, bo wiedział, że się wpierdoli. Dobra, to tyle chciałem powiedzieć i będę pewnie jeszcze jakieś killa w odcinku, także lecimy już z muzyczką. Dobra, dogram klipa, a mi oficjalnie kupiasa już ze mną. No. Także jest sobie. Ja padłem, czekać. Ja padłem, jak pan pytał o obecność, tak, na antyknoku. I połączę dalej. Dobra.
Czekajcie. Dobra, to w sumie tyle w sumie i sorry, że tak dużo razy się powtarzam, ale lecimy dalej. Dobra, dogramy jeszcze jednego klipa. Tak zwaną Dolcata w secie Boga i jeszcze liżę. Jeszcze liżę. Raz się od niego wyjebałem, ale jest pustakiem jebanym. Raz się wyjebałem, dwa razy już na pizzy został. Jeszcze się wyjebałem, jak miałem 2 vs 1, także co on pierdoli. No, secik Boga. No, secik Boga. Latam w seciku Boga. Wiesz, o co chodzi, ziom. Secik Boga. Wiesz, jak jest. Dobra, także dogrywamy kolejny klip. Sprzedajemy ten sam mieczyk z podpisem 2-4, ponieważ to jest jakiś tam przyjaciel Ksenu, czy tam chuj wie kto. Czekajcie. I ona nam da 2K. Proszę bardzo, mieczyk. Dobra, widzowie, farmazon z od pierwszego koksa. Już spierdala. Jak coś se, Piotr, możesz się przywitać, nagrywanie włączyłem, że potem nie pierdolił, że
Co mówisz?
włączyłem sobie nagrywanie, jak coś, że potem ten ziomek nie pierdolił, kurwa, że spierdalam mu czy coś. Tylko minus, że ja się wyjebałem bez jednego koksa, kurwa. Też jestem w plecy. I to tak sporo, kurwa. Bym się zaraz spierdalać, kurwa.
Pierdolę.
Bez koksa to jest...
Chuja mi pomaga to kurwa restartowanie pierdolone.
Bez koksa to jest chuj nie robota, kurwa.
Przecież kurwa nie wiem.
O, zjadł też, kurwa.
302 pingu kurwa hapka. Ja pierdolę. Rozjebię coś zaraz. Rozniosę ten internet.
Czekaj.
O kurwa.
Dobra, widzowie, Alfonso już mi spierdala oficjalnie, kurwa. No i se koksa jeszcze opierdolił śmieć. Ale nieudacznik. Jak było to włączenie, kurwa, tego? Hitboxów, kurwa, nie umiem na tym grać jednak.
F3 plus B.
F3 plus B. Dobra, włączyło mi. Widzowie, zakład, że on mi pierwszy spierdoli? Zakład, widzowie?
Dawaj nagrywaj odcinki z tego, z Hubplaya.
Kurwa, to jest chujowe, nudny jest ten Hubplay, tak szczerze.
Nie no, super jest.
Nie no, dobra.
Zajeb...
Nie mam nic do Hubplay, ale bania mi jebła. Kurwa, frajer się na speedzie klepie. Nie mam speeda. No już spierdala, bo mam przewagę koksa. Zjadł ostatniego koksa. Mam kurwa na klipie, że zjadł ostatniego koksa zjadł. Perłę cyknął we mnie. Ale kurwa nieudacznik. No klep się do końca, kurwa. Nieudaczniku jebany. Taki kurwa cwaniak byłeś. Boże, kurwa, jak lata trzeba poćwiczyć. Trochę. Czy siłka mi wpadła? No i kurwa on spierdala mi. Boże, jaki nieudacznik jebany. Ja pierdolę, widzowie, on musi poćwiczyć. Musicie mu powiedzieć, że poćwiczył. Siłkę rzucił. No i spierdolił mi kurwa połowę koksa. Jaki debil jebany.
Dobra, wyjebaną też oram. 1v1, kurwa, wielkie z tym śmieciem. Spierdala mi koksy. Debil jebany, coś jeszcze pisał, że one one nie umiem. Jaki pustak jebany. Ty widzowie, wkleiłem się w niego, on nic nie je, kurwa, dobierka. Ja pierdolę, jebany dzieciak. Ale ci strzelam do mordy. Dobra, będę się klepał, wyjebana, najwyżej sorne, kurwa. Dobierka, pizda jebana. Żeby się dawno wyjebał, jakby się tego na siłce wkleił. A chłopca, kurwa, stoi nieudolnie. Jebany pet.
Trochę XD.
Kurde, pereł nie umie cykać, psych, debil jebany. Nie wiem, jakim cudem, kurwa, on nic nie je, jestem na siłce. A kurwa, siłka mi nie dała nic. Siłka mi, kurwa, zaszła po minucie chyba. Po sekundzie, znaczy się.
Aha. No coś da ci pomagać?
Bania mi jebła, czekaj.
Coś?
Hop. Nie, nie, nie pomagaj, jest jeden one one niby. Ale kurwa, z nim jest taki one one, że chłop się kurwa dobrał. Także taki z nim jest one one, kurwa.
Szybko trzeba się urodzić.
Co?
No trochę jak cipka się zachował. Jak na dobierce się wpierdala idiota.
No kurwa, tyle, że taka z nim była klepa, kurwa, że to on się wjebał, chłopie, na kurwa tym, był na siłce się w nie wkleił.
Nie za dobrze ten świat.
Znaczy ja się w niego wkleiłem. On kurwa nie zda, chłopie, nic nie zjadł, nic, kurwa. No wyjebana tego śmiecia mu spierdolę. No to jedną perłą mu zwaram, kurwa. Albo dwoma, bo jest jebanym debilem, pereł nie umie znaleźć w ogóle. A i tak mu kurwa sram do mordy. No jest perły za mną cyka, debil jebany, kurwa. Ale ci sram do mordy, dzieciaku. To sobie cyknę perłę, kurwa, on za nią pobiegnie, bo jest debilem. Sobie cyknę potem, kurwa, tu. Siup. Już nie wie, gdzie jestem, kurwa. Jak mnie, kurwa, znajdzie, to jest, kurwa, mistrzem świata jakimś jebanym. Tak szczerze. Nie ma, kurwa, na im taksy. Dobra, zorane.
Miał być bez orania przejebany.
Nie wiem, ile miałem regenki, może kurwa z 10 sekund. No miał kurwa świat z jedynego koksa.
No i kurwa, nie wiem. Chłop ma takie kurwa potężne wodogłowie, że się wkurza.
Mam set, dobra, czekaj, mam nagrywanie. No mam set Boga, kurwa, jak chuj set Boga. Ale mu sram do mordy, kurwa. Dobra, jest 12-minutowy odcinek, nie chcę się dalej nagrywać, kurwa. Zostawić subika, lajka, napisać w komentarzu, że jest jebanym śmieciem i L dla niego. 2-1 jest z nim S. Nie, nie dobieraj mi gaści, potrafi się tam dobrać, kurwa. Ale miała być uczciwie 1v1, dostał w pizdę.